Film przedstawia proces wpisywania uwag na forum konsultacji. Szukam informacji o interesującej mnie konsultacji. Znalazłem. Data rozpoczęcia konsultacji od 1 kwietnia. Konsultacja kończy się 30 kwietnia. Ponieważ dzisiaj mam 7 kwietnia, więc mogę wziąć udział w konsultacjach. Przechodzę na podstronę, gdzie znajdują się wszystkie informacje o konsultowanym projekcie. Na dole są załączniki, które mogę pobrać do pamięci komputera. W tym przypadku załączniki są w formie PDF-ów. Ten załącznik, który oglądaliśmy przed chwilą, to była treść uchwały. Teraz przyglądamy się ogłoszeniu i szukamy informacji o możliwości wzięcia udziału w konsultacjach. Po naciśnięciu przycisku znajduję się w miejscu, gdzie powinienem móc napisać post. Niestety nie widzę klawisza odpowiedz. Co muszę zrobić? Muszę zalogować się w panelu logowania. Panel logowania widzimy na każdej podstronie portalu z lewej strony. Wpisuję nazwę użytkownika i wpisuję hasło. Naciskam klawisz zaloguj. Znajduję się w tej samej zakładce, ale tym razem, tak jak widzę, mam już klawisz z możliwością napisania odpowiedzi. Pole z migającym kursorem umożliwia mi napisanie postu w sprawie projektu uchwały.
Wprowadzenie poprzez naciśnięcie klawisza Wprowadź spowoduje, że post zostanie opublikowany na forum partnerów w konsultacji. Nie muszę w zasadzie na zakończenie wpisywania swoich uwag zapisywać moich danych osobowych, dlatego że będąc osobą zarejestrowaną w systemie, mój post będzie widziany jako post Piotra Myrskiego. Oczywiście w filmiku nie chodzi o zapisanie konkretnych uwag na temat projektu uchwały, tylko o pokazanie sposobu. Jak grzecznościowo się podpisałem i naciskam przycisk Wprowadź. Wiadomość została wprowadzona, wysłana pomyślnie. Zobaczymy, czy tak jest. Tak, ukazała się informacja. Po lewej stronie moje nazwisko, imię. Po prawej stronie treść moich uwag. Mogę teraz, w przypadku gdybym uznał, że o czymś zapomniałem, dopisać dodatkowe uwagi. Korzystam z tej możliwości, ażeby pokazać, na czym to polega. A więc w treści wcześniej umieszczonego postu dopisuję te uwagi, na których mi zależało, po czym powinienem podać powód zmiany w polu o tym samym tytule. No, dokonam tu jakiegoś wpisu, że powodem zmiany w moim przypadku są inne powody. I wprowadzam zmienioną informację do konsultacji. Sprawdzam, jest zapisana.
Aby zobaczyć, czy informacja jest widoczna w portalu, wylogowałem się i spróbuję sprawdzić, czy mój post jest widoczny po wylogowaniu. Tak, zadanie zostało spełnione. Informacja po wylogowaniu jest zamieszczona na forum konsultacji. Dziękuję za uwagę.